Witam serdecznie. Dzisiaj, kochani, jest Święto Flagi, ale również Dzień Polonii. Cóż łączyło Polaków? Przede wszystkim właśnie barwy narodowe. Oprócz wiary i naszej mowy, to były barwy narodowe, więc dzisiaj Dzień Flagi, ale jutro jest ważniejsze święto. Święto 3 maja, uchwalenia Konstytucji 3 maja. Zapraszamy Was na spotkanie, na wspólną modlitwę w Kościele Mariackim, ale ja przede wszystkim zapraszam Was na piękną wystawę z okazji dnia 3 maja, która się znajduje w holu naszego ratusza miejskiego. I ona przypomni nam wszystkim, co tu naprawdę się działo w tamtych czasach. Można się zapoznać z historią, ale też i podyskutować, zrobić zdjęcia i wysłać je najbliższym. Zapraszam serdecznie.